Strollowaną gdańską mapę smrodu. Co jest?
Że jest coś takiego jak mapa smrodu.
<laughs> Wszystkie mieszkania graczy Ardent Supportów powinny być w mapie smrodu. Maciek, wyłącz kurwa tego New Worlda! Stopingu będziesz miał cały mecz?
Nie mogę.
Co nie możesz? Czemu nie możesz? Ile czekasz w tej kolejce?
Trzy godziny.
Czego w ogóle?
<laughs> Oj!
O, ej, ej, ej.
Uuu! Przerwałeś jej doszą!
Let's go! Let's go!
Let's go, baby!
Co się stało?
Nara.
Maciek, wyłącz kurwa tego New Worlda! Zapigu ile masz teraz? Nie no, wyłącz tę kolejkę, proszę cię.
Dam radę! O, czekajcie, spróbuję coś zrobić.
<laughs> Bo ja po prostu nie będzie z nami gadał, żeby móc w kolejce do New Worlda siedzieć. No zajebiście Maciek wymyśliłeś. <laughs> Mix to! Oddało w chuj.
Chodź, chodź, chodź!
Idę, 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 idę. Czy w ogóle to jest direct contra, co to ty grasz? No i tyle. A bo chmura dalej nie działa, ten bóg jest od roku, kur... Maciek! Lux jest sama, Lux jest sama.
Git, pa, ja to? Myk, ala uciekaj!
Oj, dadasz, no.
No ja już byłam martwa.
Sorry, my bad, trochę.
Nie no, tam uczysz się postaci, stary.
Nie no, miałem lagi.
Nie wyszedłeś z tego p***nego New Worlda. Może by było lepiej, jakbyś k***a nie patrzył, czy kolejka ci weszła.
Ile Maciek jeszcze w kolejce musisz stać?
Właśnie, jak ci idzie?
siedemset pięćdziesiąt miejsc. dwieście miejsc przeszliśmy w trakcie na jednej gry.
Ja pierdolę.
Nie, dobra, to jeszcze pięć gierek tak pogramy.
Weź może Yuumi graj, Maciek, póki po prostu się ładujesz. Dawaj Maciek, idziemy do bota i pójdziesz Yuumi, to lagi nie będą... Przestań, kurwa, co to jest?
Co? Jak będziesz miała wszystkie skille, to, to lepiej się z nim bijesz.
Dobra.
Książka mnie je, pomocy.
A też moje W jest useless trochę na niego.
<laughs>
No bo ta, ale reszta jo.
Nie mogę, kurwa.
Książka.
Ej, to się zbugowało.
<laughs>
Postawię... Chodź podejść tu. Bardzo tu położę. Kurwa, co jest?
Jeszcze nie możesz? Kurwa, sam se stawię tego Warda, jak nie umiesz Wardów stawiać.
Co jest?
Dajcie mi chwilę, proszę. Kurwa mać.
Nie wiem, Maciek, kur... piętnaście lat czekam, aż Warda postawisz. Nie, nie rozumiem, naprawdę.
Nie da się chyba w formie.
Jak się nie da Wardów stawiać? No nie da się podobno Wardów stawiać na Yuumi. Nowa informacja właśnie wyciekła. O ch... tu chodzi? Maciek, co ty nam idzie, kurwa, jeszcze robisz?
No co? No nie wyszło.
O, ale się wyleczyłeś. Wracaj, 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 nic ci się nie stanie. Buty! Kurwa.
Ostatnio w Gdyni jak się spytałem, co znaczy czupić. Powiedziałeś mi, że Josha. A co to, co oznacza spalić Josha?
Pali się Josh.
Dobra, jestem.
Siema, siema.
Mama kupiła jakiś lawendowy papier toaletowy i teraz za każdym razem jak siedzę na kiblu, to siedzę i wącham sraj taśmę.
Musiałeś wytestować sran.
Ja zawsze wącham, nawet jak nie pachnie.
Jak już się podtarłeś, nie?
Tak, no na tym to polega.
No, najlepiej.
Ja wącham po członkach rodziny.
Nie wiem, ja się na autach znam tyle, co, co mi tam poopowiadali ludzie.
Pento! Pento! Pento, wypluj mnie, chuju! Co jest, kurwa?
Ja kurwa skina sobie nie kupiłem od gimnazjum, bo nie mam pieniędzy. Na tamtego mi dała...
A Jędrek ci dalej nie kupił za wskok do kaczej?
A na tego mi dała mama wtedy na koniec gimnazjum.
Co?
No, na tego Udyra mi dała mama na koniec gimnazjum, to mój ostatni jaki kupiłem.
<laughs> Miło z jej strony. A powiedziałeś jej, że to jest Naudyra?
Nie, powiedziałem dziękuję. Nara.
<laughs>
To ja pamiętam, jak na urodziny w gimnazjum, jak robiłem, ty też tam, Kamil, byłeś.
Mhm.
To kupiliście mi wszyscy Paysafe Carda po dwadzieścia złotych, a mama, jak wychodziłem do szkoły i od razu po szkole mieliśmy iść na tą pizzę, to mi powiedziała, że tylko zobaczy kurwa jednego Paysafe Carda chociaż na prezent, to mi to zapali wszystko, żebym nic na Lola nie wydał. Jak wróciłem do domu, to jej powiedziałem, że nie dostałem żadnego prezentu i mi przykro strasznie było. Po czym siadłem do kompa i wydałem cztery stówy, kurwa.
Co ona tak tymi tornadami? No to jest jakiś przecież katastrofa atmosferyczna na tym idzie.
Paweł, jak się idzie? O nie, jedna mumia. A moje baserki bez mózgu przy okazji również.
Nie, to jest totalnie Aurelion Mid, Mundo Top i duo bot tego.
To wy macie ekran ładowania?
A, bo my już gramy!
Ja, Mundo, Mundo.
Ale go zapałkowałem. Żadnego ku nie trafił jeszcze.
Amerykę.
Nie, zamknęło mnie z tobą. Dobra, jest okej, dajemy radę.
No, ja już znałem, że zamknę go.
Co jest?
Ale jak mnie wcisnął... O Boże, Koras. On ma jeszcze drugi odskok. Co? Pike mid? O Boże, ile żyje, kurwa? Co się kurwa dzieje? Audio mi się... Audio mi się nie synchronizuje. Szybkim info jestem. Jest opcja wspierania, żeby dać mi pieniądze. I fajnie by było, jakbyście dali mi wspieranie, bo wtedy ja dostaję piętnaście złotych, wy dostajecie to. Takie rzeczy. Za darmo, za piętnaście złotych w sensie. I tyle, dzięki.